Jak byłem młody, to oglądałem taki serial Nie ma to jak statek. W tym serialu dwóch bliźniaków mieszkało na takim wielkim statku i wydawało mi się to mega super. Nie sądziłem, że kiedykolwiek będę w stanie coś takiego robić, a teraz jestem dokładnie na tym statku. Już drugi raz i nagrywam to, bo właśnie tutaj wszystko się zaczęło. Jak mogłem wybrać każde inne tło, bo jest naprawdę mega pięknych miejsc. W tym filmie pokażę Ci kilka z nich. A wybieram akurat to, bo to właśnie po tych korytarzach chodziłem i nagrywałem swoje pierwsze filmy, których oczywiście nie wrzuciłem. Jakbym Ci pokazał, jak one wyglądały, to zrozumiałbyś dlaczego. Ważne jest to, że właśnie w tym grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wyznaczyłem sobie cel. I po raz pierwszy nie było to wbicie Grandmastera czy Challengera w LoLu i bycie profesjonalnym graczem, tylko cel w prawdziwym życiu. I przez to, że byłem w stanie ten cel wyznaczyć, a następnie przez te dwa lata podejmować działania, które mnie do niego przybliżą, to w tym momencie znowu byłem w stanie na ten statek pojechać, bo mega mi się podobało i stwierdziłem, dobra, mam kasę, zarabiam i jedziemy na taki mega fajny wyjazd. Zacząłem czytać ostatnio taką książkę Stoicyzm na każdy dzień roku i dosłownie od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego czy trzydziestego grudnia masz tam lekcje stoickie, dzięki którym tak naprawdę zmieniasz swoje podejście do życia. Bo na tym głównie polega ta filozofia stoicka, że po prostu nie przejmować się i brać najlepsze rzeczy z tego, na co nie mamy wpływu. I tak naprawdę jedną z najważniejszych lekcji, jaką do tej pory wyciągnąłem, to fakt, że wiele osób nie potrafi odpowiedzieć sobie na bardzo podstawowe pytania, a mianowicie kim w ogóle są, co lubią robić i do czego w ogóle dążą. osiemdziesiąt procent osób, nawet z przystawionym pistoletem do głowy, przynajmniej tak było napisane w tej książce, nie byłoby w stanie odpowiedzieć na takie podstawowe pytania. Szczególnie wejść w to głębiej, bo okej, jeżeli miałbym zapytać Ciebie, kim jesteś, to pewnie byś powiedział, jestem Marek, mam piętnaście lat i chodzę do szkoły do trzeciej klasy podstawówki. Ale jakbyś miał faktycznie zapytać się siebie, kim Ty w ogóle jesteś? Czego Ty faktycznie chcesz dążyć? Jakie są Twoje umiejętności? Co Cię ekscytuje? Im szybciej będziesz w stanie odpowiedzieć na te pytania, tym szybciej będziesz w stanie wyznaczyć sobie ten główny cel, tą Twoją gwiazdę polarną. A nagrywam ten film, żeby pokazać Ci, że dzięki temu, że coś takiego wyznaczysz, będziesz w stanie zacząć żyć życiem swoich marzeń, bo jedyne, co tak naprawdę musisz zrobić, to od dzisiaj, od momentu obejrzenia tego filmiku, to jest zacząć podejmować decyzje, które Cię do tego celu przybliżą. To nie będzie wyglądało w ten sposób, jak większość osób pokazuje Ci w internecie w stylu jakiś overnight success, czyli że budzisz się jednego dnia i nagle jesteś milionerem. Nie, to te właśnie malutkie decyzje sprawiają, że dojdziesz do tego celu albo do niego nie dojdziesz. I każda jedna decyzja, czy wstać wcześniej rano, czy nie, czy zjeść lody, czy ich nie zjeść, to są decyzje, które ja muszę podejmować tutaj, na przykład będąc na tym statku, przybliża mnie albo oddala od tego celu. Jak sobie wyobrazisz taką skalę, to na tej skali, gdzie tutaj jest twój cel, a tutaj jest brak jego osiągnięcia, większość ludzi po prostu cały czas się od niego cofa, więc w jaki sposób mają go osiągnąć? Bo tak jak te złe nawyki jest bardzo łatwo osiągać, bo jesteś w stanie podjąć jedną decyzję i od razu tak naprawdę robisz ten zły nawyk, tak te dobre nawyki i te cele, które jesteśmy w stanie osiągać dzięki tak naprawdę ich praktykowaniu, no to już jest trudniejsza sprawa, tak? Bo musisz podjąć tych działań trochę więcej. I przez to, że my uczymy się, że wszystko, co przychodzi nam łatwo, jest przyjemne, to robimy często te łatwe rzeczy. Gramy w te gry, oglądamy tego pomarańczowego YouTube'a i naprawdę ludzie wpadają w masę różnych nałogów i to właśnie dlatego, że nie mają tego celu. No bo jeśli na przykład twój cel wymagałby od ciebie Rzucenia papierosów, rzucenia gier, rzucenia czegokolwiek, co obecnie złego jest w twoim życiu, to po prostu byś to zrobił. Znam na przykład osobę, już mówiłem o niej na jakimś filmie, która przez dwadzieścia lat nie mogła rzucić palenia. Nie była w stanie po prostu tego zrobić. Kilka razy próbowała i moment, w którym zrobiła to od tak, pstryknięciem palca, był moment, w którym urodziło jej się dziecko. Udało się to tej osobie, ponieważ zamiast w kółko robić to dla siebie, nie wiedząc tak naprawdę, jaki jest jej cel, zrobiła to dla kogoś innego. Zrobiła to dla dziecka, jakiego wychowaniem pewnie stało się jej celem. I, nie, i ta osoba nie chciała pokazywać swojemu dziecku, że powinno się palić, że taki nawyk powinno się wprowadzić do swojego życia, więc po prostu go usunęła. I to jest właśnie potęga celu. Więc naprawdę poświęć trochę czasu, żeby odpowiedzieć sobie na te kluczowe pytania. I co? Ja teraz zabieram Cię na tour po statku. No i o tym właśnie mówię, nie? W taki sposób to wszystko wygląda. Zaraz mi telefon wyleci, taki mocny wiatr jest. Zobacz na to. Stoisz na czymś takim i masz taki widok, nie? Niesamowite to jest dla mnie. Boom. Jaka to musi być siła silnika, żeby coś takiego ciągnąć, nie? Niesamowita sprawa, naprawdę. Ogólnie ten statek wygląda mega nieziemsko. szesnaście pięter, park linowy, zjeżdżalnie i praktycznie wszystko, co, co jesteś w stanie sobie wymarzyć. Jacuzzi, saunę, siłownię. O, codziennie rano o siódmej wstaję i idę na siłownię na rozciąganie, potem na trening brzucha, potem jeszcze robię normalny trening, jestem tak naprawdę po siłce, jem sobie zarąbiste śniadanko. Tyle rzeczy. Jak Ci pokażę, jeszcze jest kasyno dosłownie. Tutaj masz kasyno i na górze ludzie grają po prostu. Jeśli chcesz śledzić to, co ja ogólnie robię w życiu, to w opisie zostawiam Ci Instagrama, więc wbijaj sobie na niego. Dopływam do Kanady, może coś tam jeszcze z tego nagram, ale to pewnie jakieś wstawki do filmów, więc pamiętaj o tym, żeby nigdy nie wątpić w swoje marzenia, że za każdym razem jak ktoś Ci mówi, że nie dasz rady, to po prostu mieć z tyłu głowy ten większy cel, pamiętać, kim jesteś i że dasz radę. Małe mikrodecyzje, te małe treningi liczą się, faktycznie mają znaczenie. Mając to na uwadze, ja lecę zwiedzać, a Ty, jeśli chcesz zdobyć więcej wartości, to klikaj sobie w ten film i co? Razem na szczyt, jazda!